Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Grafuch i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka kolekcjonerstwa. Dzisiaj mam dla was naprawdę niesamowity, świetny gameplay w moim wykonaniu. Jest to 114 killi, Double Vicious Medal, DNA BOMB w jakieś 4,5 minuty. Gdyby oczywiście nie trafiło mi się takie znakomite lobby takich nubków, to by mi się nie udało tego ugrać, ale do tego zanim przejdę dalej, najpierw chciałem wam pokazać klip, który oglądaliście przed moim intro. Słuchajcie, teraz gościu nie miał Steama i weźcie sami ocencie, jak według was to wyglądało. Czy ja już włożyłem pięść w tego kolesia i powinienem go zabić, czy jednak nie, czy jednak on był może szybszy, jak to waszym zdaniem, jak to z waszej perspektywy wygląda, bo mi się wydaje, że ja powinienem go zabić, bo ta pięść przeszła przez jego ciało. Grałem wtedy z Przemcioksem, pamiętam, i sam mu mówiłem, że coś takiego zauważyłem i to zdarzyło się 3 razy z rzędu chyba, więc naprawdę mnie to irytowało. Więc dajcie mi w komentarzach znać, jak to wygląda z waszej strony. I słuchajcie, co do tego gameplayu, nie zrażajcie się na to, że to jest z balem, ponieważ chciałem po prostu pokazać, jaka ta broń jest naprawdę znakomita. Jest to Bal Inferno, którego otrzymałem niedawno. On ma bodajże 3 kreski do szybkostrzelności, aż grałem sobie tutaj z kolbą oczywiście, czyli stokiem, co jest konieczność. Powiększone magazynki to też jest konieczność, bo ten bal naprawdę szybko traci kulki jak SMG. No i grałem sobie tutaj jeszcze z uchwytem, bo troszkę jednak odrzutu on ma, ale kosi, kosi znakomicie. UAV System Hack oczywiście i Warbird. Najlepszy setup. 114 killi to jest mój pierwszy 100+. Jestem naprawdę zadowolony, jakbyście mogli dać łapkę w górę za ten pierwszy mój 100+. Chyba mój najlepszy gameplay jak do tej pory w Advanced Warfare i ogólnie w każdym Call of Duty, bo nigdy nie miałem 100 plusa. I mówię, padłem tutaj na 22 gunstreaku przy pierwszym złośliwcu. Mógłby być nawet tutaj double, bo później biłem chyba 10 gunstreak i 15 medal i dopiero później druga połowa jest naprawdę hardkorowa. Ale słuchajcie, chciałem powiedzieć właśnie, że to było wbite na takich słabszych graczach, bo jak grałem ostatnio w takim zacnym gronie, chciałbym właśnie podziękować tutaj Przemcioksowi, że mnie wkręcił jakby w swojego livestreama i miałem tą przyjemność zagrać nawet z Yoshim, z Pylem, z Ace Monkeyem. Wcześniej grałem, naprawdę czuję się zaszczycony. Wiadomo, że To nie są żadne gwiazdy, oni się nie uważają za żadne gwiazdy, ale jakąś tam popularność mają i to jest naprawdę przyjemne zagrać sobie z nimi, chociaż życzyłbym sobie, żeby zagrać w grze, w której dobrze nam idzie z połączeniem, bo no i naprawdę mi tam wtedy nie wychodziło na koniec, aż wyszedłem, po prostu już nie mogłem na to patrzeć, jak nie rejestrują mi się te hitmarkery, ale ogólnie było bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze raz tutaj dziękuję za możliwość zagrania i słuchajcie, mimo że ja szukałem lobby, to wyszukiwało nam i tak lobby na poziomie... Aha, jeszcze grałem z chat playerem, zapomniałem, to też oczywiście muszę dodać. Słuchajcie, mimo że graliśmy z tymi dobrymi graczami, to oni i tak bardzo sobie dobrze radzili. Radzili sobie lepiej ode mnie. Prawie w każdym meczu Yoshi był pierwszy w tabeli. Przemczek też niejednokrotnie był wyżej ode mnie, chat player tak samo, więc oni wszyscy są znakomitymi graczami. I mimo że nie wrzucają takich gameplay właśnie jak ja, to mają chyba większy poziom umiejętności, skoro wychodzili wyżej w tabeli ode mnie. Ja po prostu przez ten reverse boosting znajduję takich, a nie innych przeciwników. Chociaż chciałbym was zachęcić wszystkich do takiego <laughs> reverse boostowania, bo słuchajcie, dzięki temu często się zdarza tak, że trafiamy na innych reverse boosterów, którzy też są w sumie dobrymi graczami. I wtedy można naprawdę pograć sobie czasami z dobrymi, a czasami po prostu z nubkami i coś fajnego ugrać, tak jak teraz w tym gameplayu mi się udało. Więc chciałem to zaznaczyć, że oni naprawdę znakomicie grają. Ja zawsze się uważałem za bardziej niedzielnego gracza niż na jakiegoś prosa. Zawsze podkreślam, że nie jestem jakimś dobrym graczem, bo właśnie takie sytuacje weryfikują to, że ktoś niby nie nagrywa jakichś super mega nieziemskich double DNA, DNA, kemów i tak dalej, ale i tak jak przychodzi co do czego, to znajduje się wyżej od nas z tabeli. I tutaj zostawiłem sobie taką furtkę, zawsze mogę się usprawiedliwić, że mówiłem, że wcale <laughs> nie jestem najlepszy. I jeszcze chciałem dodać, że z Dziukensem właśnie też, mimo że ja nienawidzę snajperów, jestem bardzo słaby w snajperkach, naprawdę tragedia. I nienawidzę zginąć od snajperek. Wiem, często krzyczę, że powinno być lobby, nie wiem, bez shotgunów i snajperek czy coś takiego, ale to tylko w nerwach tak naprawdę to jest jakieś tam zbalansowanie, bo snajperką się strasznie trudno gra, trzeba to przyznać, jednak raz na powiedzmy 25 razy taki snajper wyjdzie mu taki quick scope z całej mapy i nas zabije na streaku i dlatego mnie to tak bardzo irytuje, bo nic się z tym nie da zrobić niestety, dlatego tak nienawidzę snajperów, ale Dziukens mnie wyzwał na pojedynek na snajperki i też wyszło, że w snajperkach jest o wiele lepszym ode mnie graczem, bo 3 meczyki sobie zagraliśmy i 3 razy wygrał, czasami nawet dość znacząco. Szkoda, że nie nagrałem, bo naprawdę zrobił tam chyba ze 2 czy 3 takie 360 jakieś trickshoty, naprawdę fajnie to wyglądało, jak sobie oglądałem na killcamie, więc Też wychodzi na to, że jest naprawdę, naprawdę dobry. Słuchajcie, chciałem przede wszystkim podziękować za tak dość liczną obecność jak na mnie na livestreamie, który był w niedzielę. Niestety nie popisałem się tam zbytnio. Manki, który mi tutaj pomagał tam grać, którego pozdrawiam tutaj serdecznie, zobaczcie sobie na jego kanał, bo naprawdę ma znakomite gameplaye, ma pierwszego chyba Double DNA w Polsce. Zajrzyjcie sobie do niego i słuchajcie, on wbił 6 DNA na tym livestreamie. Ja nie wbiłem żadnego, ale później jak on już sobie poszedł, to wbiłem jednego i jest on na moim kanale na Twitchu. Nie mogę go przetransportować na YouTube, nie wiem czemu. Więc jeżeli sobie chcecie wejść, to tam są dwa filmiki. Jeden się nazywa OK2 i tam wbijam złośliwca razem z Mankejem. I drugi to jest Good, się nazywa Good. I tam wbijam właśnie DNA na bardzo mocnym już wkurzeniu. Przekleństwa lecą soczyście. Do tego jestem już tam po paru piwkach też i ogólnie jest wesoło, więc możecie sobie zajść, tylko jakość tego jest bardzo słaba, tam strasznie szumiało to, więc no jak sami uważacie, jak chcecie, to sobie wejdźcie na ten mój kanał Twitcha, twitch.tv łamane przez Grafu Graf i sobie możecie obejrzeć te dwa odcineczki. Dobra, słuchajcie, jeszcze dzisiaj tak może, skoro to jest seria kolekcjonerstwa, już tak dawno nie gadałem o tym kolekcjonerstwie, to pomówmy chwilę o jednym z nich, którym były plakaty. Może to nie jest takie typowe kolekcjonerstwo, zbieractwo, ale na pewno każdy z Was, myślę, zbierał, miał powieszone na ścianie jakieś swoje plakaty swoich, nie wiem, zespołów ulubionych, drużyn ulubionych, gwiazd, aktorów i tak dalej. Ja miałem bardzo, bardzo dużo plakatów, oczywiście z piłkarzami, z drużynami piłkarskimi, takimi z Bravo Sport, wiadomo, jak chodziłem do podstawówki, do gimnazjum, miałem całą ścianę obwieszoną właśnie klubami, szczególnie Manchester United. Pamiętam, miałem swoje pierwsze plakaty, to był Dwight Yorke, Cola miałem z Manchester United, zawsze kibicowałem Manchesterowi, pamiętam pierwszy mój taki wielki finał w piłkę to był 98 rok właśnie, ile dobrze pamiętam, Manchester kontra Bayern, gdzie Bayern wygrywał prawie cały mecz i Yorke, tam, chociaż nie, tam chyba Solskjaer i Yorke chyba w końcówce w doliczonym czasie gry strzelili dwie bramki, czy Sheringham, już nie pamiętam naprawdę, to było paręnaście lat temu już można powiedzieć, ale to był taki mój pierwszy finał, gdzie się tak naprawdę wciągnąłem. Wcześniej oczywiście były te mistrzostwa świata w 94 jeszcze, ale to tak już średnio pamiętam, raczej przez mgłę. Kojarzę tylko, że tam Włosi przegrali, bo z Brazylią, bo Di Baggio chyba przestrzelił karnego nad poprzeczką, coś takiego.
Ale tutaj 97, 98 rok to szczególnie ten finał w 98 pamiętam, później były Mistrzostwa Świata. Ale dobra, to nie o piłce, bo oprócz tego jeszcze jak byłem tak pomiędzy podstawówką a gimnazjum, dość mocno zacząłem się interesować mangą, anime japońskim. Słuchajcie, była taka gazetka Kawaii, Kawaii, nie wiem, jak to się wymawia nawet do tej pory. Chyba Kawaii się powinno mówić. Słuchajcie, i tam było sporo plakatów właśnie z takich anime typu, nie wiem, Ghost in the Shell, takich wiadomo też Dragon Ball, jakiś tam Kapitan Tsubasa to był wcześniej, tam nie było chyba tego, ale tam Czarodziejki z Księżyca też były wcześniej, więc nie, nie miałem Czarodziejek z Księżyca plakatu, nie, nie, nie. Ale z Dragon Balla jakieś tam miałem plakaty. Tych sobie tam co prawda nie wieszałem jakoś strasznie, ale sobie kolekcjonowałem i miałem naprawdę no taki stosik tych różnych plakatów właśnie z tego samego anime. Tam jeszcze wiadomo, że jak ja poszedłem chyba do piątej klasy podstawówki, to akurat wtedy to był ten wrzesień, gdzie wyszły Pokemony. Nie wiem, czy lubicie, czy się śmiejecie z nich, czy nie, ale naprawdę byłem wtedy w takim wieku, że trafiło to do mnie idealnie i strasznie, <laughs> strasznie dużo tych Pokemonów oglądałem. Zbierałem te wszystkie tazosy. To właśnie też jest kolejna rzecz, którą zbierałem, ale to może to innym razem sobie o tym pogadamy, tutaj właśnie o tych plakatach. Jestem ciekawy, czy zbieraliście plakaty jakichś gwiazd, jakichś zespołów. Ja tam miałem, pamiętam, No Doubt chyba jeszcze też plakaty jakieś. Coś tam jeszcze jakieś zespoły miałem, ale to już nie pamiętam dokładnie, ale głównie właśnie piłka. Piłka i te kawaii. Dobra, słuchajcie, to możecie zobaczyć sobie właśnie na moje medale. Dwa razy Vicious Medal. Słuchajcie, Warbird w tym meczu mi zrobił chyba 43 kile, więc naprawdę ten setup, agresor, czas i rakiety polecam bardzo serdecznie. Mapka Taras na początku była jedną z moich znienawidzonych map, teraz ją dość lubię. Dobra, gameplay minął, ja się z wami żegnam. Na razie, cześć się.